Alert, alert! Odpalamy protokół operacja Wycofanie się z rewolucji. Pamiętacie tęczową rewolucję? Pamiętacie, jak Kasia Zillmann i Janja Lesar rozwalały system? Jak dostawały owacje na stojąco od Beaty Kozidrak? Jak były symbolem zmiany i przełamywania barier? No więc wygląda na to, że rewolucja została odwołana. Albo przynajmniej mocno wyciszona. W najnowszym odcinku nasza para rewolucjonistek znowu dała czadu. Był świetny taniec, była energia, a na koniec był pocałunek. Drugi już w tej edycji. Myśleliśmy, że to jest kolejny potężny manifest, kolejny dowód na ich misję. Ale co się stało po programie? Głos zabrała sama Kasia Zillmann i ku naszemu absolutnemu zdziwieniu postanowiła wycofać się rakin z całej tej historii. W swoim najnowszym wywiadzie, niezwykle dyplomatycznym, nasza bohaterka, zapytana o ten pocałunek, powiedziała, uwaga, cytujemy, to nie był manifest. Co tu się dzieje? Jak to nie był manifest? A co to było? Przypadkowy skurcz ust? Efekt uboczny po zjedzeniu ostrej papryczki? Przeanalizujmy to w reż wies. Przez tygodnie budowano narrację o przełamywaniu barier, o sile kobiet, o tęczowej rewolucji, a teraz, kiedy ta rewolucja zaczęła wywoływać kontrowersje, pamiętacie aferę sukienkową z Pawlowicz, to nagle to już nie jest manifest, to jest po prostu taniec? My w Alert Celebrytycki jesteśmy w absolutnym szoku. I jak na cyników przystało, jesteśmy też bardzo, bardzo podejrzliwi. Co się stało? Czyżby pani Kasia po tym, jak dostała publiczną burę od czarnej mamby, po prostu się przestraszyła? Czy zdała sobie sprawę, że wizerunek wojującej aktywistki może jej zaszkodzić w drodze do kryształową kulę? Czy jej sztab P R-owy kazał jej natychmiast złagodzić przekaz? To jest, proszę Państwa, klasyczny podręcznikowy przykład damage control. To jest próba zjedzenia ciastka i posiadania ciastka. Z jednej strony chcą być przełomowe i odważne, ale z drugiej boją się, że jeśli będą zbyt odważne, to stracą głosy konserwatywnej części widowni. To jest tak piękne w swojej hipokryzji, jak Wiktoria Gorodecka, która po fali hejtu nagle zaczęła mówić, że jej awangardowy występ wcale nie był awangardowy. To jest smutny obrazek. Pokazuje, że w Tańcu z Gwiazdkami nawet najpiękniejsza rewolucja musi w końcu skapitułować. Przed kim? Oczywiście przed słupkami oglądalności. I przed strachem o to, co powiedzą ludzie. Co myślicie o tym nagłym zwrocie akcji? To jest szczere wyznanie? Czy może jednak wyraczona gra P R-owa i strach przed jurorami? Czekamy na wasze opinie i subskrybujcie, bo my będziemy z uwagą śledzić, czy ta rewolucja w ogóle dotrwa do finału.